Co czujesz, kiedy przekraczasz linię mety krosu?
Na pewno radość i zazwyczaj takie spełnienie i wiadomo, no, jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli, no to tak czuję, że dobrze wykonałam swoje zadanie, że koń też się starał, też dobrze ze mną współpracował. No i na pewno jest to radość.
Jakie cechy, twoim zdaniem, musi mieć dobry jeździec w WKKW?
Przede wszystkim cierpliwość, no pokora też jest bardzo, bardzo istotna. No i wytrwałość, nie da się tak naprawdę bez wytrwałości w tym sporcie.
A co powiedziałabyś komuś, kto pierwszy raz przyjdzie oglądać WKKW z trybuny?
No, trzeba na pewno stosować się do tego, co się dzieje dookoła. Na pewno trzeba zwracać uwagę na to, co pokazują sędziowie, żeby nikomu nie przeszkadzać. No, zawsze po prostu trzeba mieć na uwadze to, że ktoś akurat startuje. Nie zachowywać się nie wiadomo jak głośno, szczególnie przy próbie ujeżdżenia, ponieważ koń musi być skoncentrowany, jeździec musi być skoncentrowany, no i właśnie ten spokój jest wtedy najważniejszy, dlatego takie wszelkie dekoncentrujące rzeczy, które gdzieś tam się dzieją z boku, no to mogą wpływać potem na wynik negatywnie. Dlatego zawsze ważne jest, żeby brać to po prostu pod uwagę, że my się staramy i chcemy, żeby wszystko wypadło jak najlepiej, ale również chcemy uzyskać doping ze strony publiczności oczywiście.